Witam Was w pierwszym odcinku z Phasmophobii na tym kanale. Zagramy sobie Tanglewooda na poziomie koszmarnym. Myślę, że to będzie to szybka gierka. Oby. Dobra, lecimy zadanie. Mikrofon, zdjęcie, EMF. Dobra, ja biorę sobie standardowy ekwipunek, jaki zawsze biorę. Lecimy. Pierwsze co to światło. Lustra nie ma. Kart też nie widzę. Małpia ręka jest. Małpia ręka. Dobra. Korki z EMF-em. Okej. Są w piwnicy. Okej. Hiding spota chyba widziałem w piwnicy. O, rzuca gdzieś tam na lewo. O. EMF 5 mamy. Wraith, Jinn. Poltera nie może być, więc tak. UV-ki tu na razie nie ma. Znajdźmy kość. Kość. Bonik. Może tu będzie? Nie ma kości tutaj, ale jest hiding spot. Tyle dobrze. Gdzie ta kość? O! <laughs> Bonik znaleziony, teraz lecimy po rzeczy. Rzucę sobie tak tutaj to. Dobra. Już pierwsze zadanie, bierzemy sól, krzyż i dotsa. Albo nie, weźmiemy pismo. Pismo będzie lepszą opcją, tak mi się wydaje. Rozłożymy. On tutaj raczej jest. Zaraz termometr weźmiemy. Termometr, spirit box i dots.
Sprawdźmy tylko. No on. Które? Okej, UV-ki nie pokazuje. Aparat, aparat, sól. 3 zdjęcia. Jeszcze jedno. Tam już za późno. Dobra. Sprawdźmy Spirit Boxa. Rzuca. Dość często. Spirit Boxa raczej nie będzie. Nie będzie to już na pewno Obake, bo byłby ultrafiolet. To nie będzie też Wraith, bo w Depsul. Idziemy po resztę rzeczy. Weźmiemy sobie krzyż jeszcze, kamerę. I Dotsa. Jeszcze jednego. Orby są. A mimik to nie może być, więc są orby. Czyli już wiemy, jaki to jest duch. Szybko poszło. Zaliczyło. Idziemy jeszcze po sól, żeby po zdjęcia porobić. Jakie są zadania? Zdjęcie ducha i mikrofon. Okej. Okay. Sprawdźmy mikrofon. Bo najpierw sól. 6 tutaj. Aparat, aparat. Gdzie był aparat? Tu jest aparat.
No gadaj. Gadaj, duszku. Dobra, ja bym sobie jednak poszedł po kadzidło. Odłożę to tu. Evencik. I lecimy. Kadzidło. Fajnie by było, jakby event zrobił i nie musiałbym na huncie robić no zadania. Ale wiadomo jak jest. No. Poszeptaj mi troszkę. Poszeptaj mi troszkę, drużku. No, będziemy trochę czekać na to. Drzwi otwiera. Tą wszedł. Come on. Proszę się odezwać. Wolał stać tutaj przy aparacie, jakby mi event zrobił. No pięknie rzucasz. Tylko mi poszeptaj trochę. Pogadaj coś. Wyjaśnienie, dlaczego nie Obakę. Obakę ma gwarantowaną UV-kę. Czyli w tych dwóch dowodach musiałaby być UV-ka, a były EMF i orby. Tak chciałem sprostować, dlaczego nie Obakę. No coś się nie chce odzywać.
Jeszcze jakby eventa zrobił. No nie! Co za... O ludu. No przynajmniej nam poszeptał. Co za leszcz. Jak tak można? To zdjęcie jedno. Dobra, mamy. Lecimy. Szybka gierka, mogłaby być szybsza, gdyby nie... I mógłby być perfekt. Ale nie ma, bo... Jedno zdjęcie. No i co? Mam zaznaczone, jedziemy. No mogło być tak pięknie. Perfect game. Niestety. Jedno zdjęcie się nie udało. Ale no nic, dziękuję wam za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić suba, zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, jeśli chcecie. No i to co? Na razie, cześć.